Księga Dżungli, czyli remake bajki z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Kto w ogóle jeszcze ten rok pamięta, co nie? Ale jak ten, jak ta bajka wypada? No, różnie wypada. I tak, fabuła. Tak samo jak w bajce, mamy tutaj typowego uchodźcę, który wkracza do dżungli, brata się ze zwierzętami, jest konflikt, on tam sobie po tej dżungli biega. No tak mniej więcej wygląda ta bajka, no. Nie ma tutaj czego więcej się doszukiwać, no sorry, no jeżeli ktoś się będzie doszukiwał yy, w postaci niedźwiedzia jakiegoś tam, wiecie, obrońcy, a w postaci pantery czy kogo tam jeszcze yy, wroga, no to sorry. To tak nie działa, yy, to jest po prostu bajka. W ogóle nie rozumiem, jaki jest cel um, oceniania bajek, ponieważ no, jak może dorosła osoba oceniać coś, co jest przeznaczone dla osoby młodszej? Wiem, zaraz ktoś powie, że bajki oczywiście muszą być nadzorowane przez ludzi starszych, bo oni muszą mieć jakąś kontrolę nad tymi ludźmi młodymi, żeby no po prostu wtłaczać im do głów pewne wartości, okej. Ale tak naprawdę kto nam dał, oczywiście ludziom, um, wiadomo, dorosłym, um, prawo do pokazywania dzieciom to, co jest właściwe, to co nie jest właściwe. Wiem, mamy się uczyć, to mamy uczyć ludzi, mamy w ogóle, wiadomo, mamy uczyć ludzi młodszych, wartości, te sprawy, ale to wszystko bazuje na jakimś schemacie, na jakimś schemacie, który mi się wydaje już dawno, dawno już nie funkcjonuje, bo mamy, wiadomo, są internet i te różne media społecznościowe, to i to pokazuje, że ten schemat już powoli kończy swój żywot, kończy swój żywot. No i podobnie jest z tą bajką, no nie wiem, po co ta bajka powstała, no żeby co, żeby pokazać dzieciom, yy, żeby nauczyć się czegoś, no, no do cholery jasnej, bajka wcześniejsza, wiadomo, to była bajka, to wszystko było narysowane, to potem było przerzucone na film, okej, ale teraz co mówię, to jest no jedynie ten uchodźca mały, ten, yy, no ten, ten chłopiec na tej skale, no i to wszystko, no to jest wszystko, co tam oczywiście się ukazuje, reszta to jest green screen, no i no moim zdaniem zamiast robić bajkę w sześćdziesiątym siódmym roku, mówię animowaną, to zamiast tego trzeba było po prostu wbić się do tej dżungli, wtedy nakręcić, kiedy nie było jakichś różnych wojen w tych, w tych regionach, kiedy się kurczę ta Kolumbia nie paliła, ta Wenezuela nie była jakaś tam, wiecie, pod różnymi okupacjami, pod różnymi dyktaturami. Wtedy trzeba było zrobić do cholery, a teraz mamy rok dwa tysiące szesnasty i teraz zachciało nam się pokazywać dżunglę, kiedy dżungli już tak naprawdę nie ma. No kurczę, no już się z nią rozpieprzyło, no. Moim zdaniem to się w ogóle mija z celem, no pokazywanie wykreowanej rzeczywistości w komputerach, no, no nie, no to już nie istnieje, to znaczy może gdzieś istnieje gdzieś tam, ale w większości to już nie istnieje. No i głównie to jest wina, no Hollywood, bo trzeba, mówię, kiedy miało się jakiś tam dostęp, to trzeba tam było pojechać i to nagrać, a teraz to po prostu jest bezcelowe. A więc tak, kończąc, bo nie wiem, co jeszcze na ten temat tej bajki można powiedzieć.
E, mówię, nie wiem, jak można to w ogóle oceniać, jak jakikolwiek recenzent może ocenić bajkę, ja tego nie rozumiem, no bo skupiamy się głównie na, wiadomo, na widowni starszej, na widowni dojrzałej, no sorry, no nie wiem, jak osoba mająca dwadzieścia ileś lat, czy tam trzydzieści, albo nawet czterdzieści, może krytykować bajkę, no, no jak, no kurczę, z jakiego, z jakiej tam perspektywy na to się patrzy, no z osoby dorosłej, wiem, że wartości te sprawy, ale mi się wydaje, że to nie działa, nie działa i dlatego ja tej bajce nie dam nic, bo mówię, po pierwsze bajka powinna powstać przynajmniej pięćdziesiąt lat temu. Kolejne to, że nie wiem, jak można krytykować bajkę, bo najlepiej dać dzieciom, dzieciom dać obejrzeć, niech one to... Wiecie, musi być jakiś dziecięcy krytyk, tylko nie wiem, jak może być dziecięcy krytyk, no po prostu nie wiem, no moim zdaniem w ogóle bajek nie powinno być.